Teraz kilka informacji na temat tego, jak pracować ze światłem w takim ogólnym zarysie. Przede wszystkim, jeżeli pracujemy ze światłem, to widok Solid tutaj nie będzie nam się do niczego przydawał. To znaczy, możemy tutaj sobie te światła najwyżej przesuwać, ale nie będziemy w ogóle widzieli ich żadnego efektu. Nie będą miały najmniejszego działania. Więc, aby zobaczyć te światła, musimy być w widoku Material Preview, ewentualnie Render. Viewport Shading tutaj jest Display, Render, Preview. I teraz, jeżeli wybiorę ten widok lub ten, to zobaczymy, że tutaj się oczywiście pozmienia wszystko i najprościej jest w tym widoku renderowanym, ale trzeba się upewnić, że mamy zaznaczone Scene World oraz Scene Lights. Jeżeli wyłączę Scene Lights, nie widzę w ogóle działania świateł. Jak wyłączę Scene World, to dodatkowo nie widzę też światła ambientowego sceny i zamiast tego widzę jakieś światła przygotowane wcześniej i dostępne w Blenderze. To są światła HDR. Część z nich dodałem, w normalnym Blenderze nie ma ich aż tyle. Więc muszę to mieć włączone. Te dwa checkboxy muszą być obecne zarówno tutaj, albo tutaj, jeżeli chcę w Eevee oglądać na żywo render. Jak widać, teraz wszystko jest podejrzanie białe. Muszę tutaj zajrzeć i widzę, że no nic nie zostało włączone. Mam jakieś domyślne światło HDR. Jeżeli je zmienię, oczywiście zmieni się lekko odcień sceny, ale to nie jest to, o co nam chodzi. Żeby działało prawdziwe podglądanie światła, muszę włączyć Scene Lights oraz Scene World. No i teraz widzę, jak działa światło. Mogę przesunąć tą lampę i widzę, że światło, czy tam jego jasność poświata również się przesuwa. Tak to działa. Okay? Więc musimy być tego świadomi, że tego typu podglądy tutaj są istotne i właśnie one będą troszeczkę bardziej złożone, w ogóle będzie się dłużej to liczyło. Więc przy okazji, jeżeli mamy dużą scenę i patrzymy na nią w Cycles, a teraz mam silnik renderowania ustawiony na Cycles, to czasami warto ograniczyć ten obszar renderowania poprzez Ctrl B. Zauważcie, że jestem w trybie obiektowym, więc to nie jest żaden bevel, tylko po prostu naciskam Ctrl B i obrysowuję sobie fragment sceny. Ten fragment będzie renderowany. Poza tym fragmentem nie będę widział żadnego światła, tak jak widzicie. Dotyczy to również ustawień tych, które sobie mogę tutaj włączyć. Na przykład włączę sceny renderowane w świetle tym podglądowym, na przykład jakiś tam HDR czy coś. Widać, że poza tym prostokątem nie mam tego renderowania. I dzięki temu, że ten prostokąt jest mniejszy niż cała powierzchnia ekranu, renderowanie i podgląd będzie generował się szybciej. Więc chodzi tutaj o czas i o efektywność. Nie będę także mocno przemęczał komputera. Jeżeli chcę usunąć ten border, naciskam Ctrl-Alt-B. On wtedy znika i całość z powrotem widać. Dodać też trzeba, że jeżeli miałbym na scenie kamerę, to ten border będzie osobno ustawiany dla kamery. Jeżeli tutaj jest moja kamera, którą ustawiłem sobie w ten widok i nacisnę w widoku kamery ten Ctrl-B, to kamera będzie miała własny podgląd, a jeżeli ją przesunę, wyjdę z widoku kamery, to już tego podglądu nie będzie, mogę mieć osobny, własny tutaj. Na przykład ustawię go w ten sposób.
Więc w kamerze mam taki, poza kamerą mam taki. I znowuż Ctrl-Alt-B usuwa ten podgląd, w widoku kamery Ctrl-Alt-B usuwa. Dobrym pomysłem jest w widoku kamery obrysować sobie całą kamerę. Ctrl-B obrysowuję całą kamerę i wtedy ten widok mi się tutaj ogranicza tylko do tego, co widzi kamera, a pozostałych elementów w ogóle nie renderuje. To jest przydatne, więc zapamiętajcie o tym skrócie i do pracy ze światłem, do podglądania tego, co mi się tutaj na scenie oświetla, trzeba pamiętać, żeby używać Scene World oraz Scene Lights.